Dzisiaj będę oszukiwać mojego kolegę Pipka jako taka straszna postać, a na dodatek, jeżeli będę nią, to zobaczcie, będzie noc, aha, przecież to będzie takie straszne, tylko na początku zamienię się w Luczka i podejdę może do Pipka pogadać, jak on się czuje. O, siema, bawię się na placu zabaw, wbijam do ciebie!
Ale super, że jesteś!
<laughs>
Właśnie potrzebowałem kogoś, z kim mógłbym się pobawić.
To bardzo dobrze, ja chcę iść na trampolinę, tak, tylko wiesz co, czekaj chwileczkę, chce mi się iść do toalety, zaraz wrócę, dobra?
No co, ty przed chwilą tu przyszedłeś, dobra, ale za chwilkę się pobawimy.
Tak jest, zaraz tutaj wrócę do ciebie, a tak naprawdę zamienię się w tą straszną postać i za chwilę będę naprawdę straszył Pipka.
Dlaczego jest tak ciemno? Myślałem, że przed chwilą było słoneczko i się zacząłem tu bawić.
Ej, bardzo dobrze, aha, Pipek teraz nie będzie wiedział, o co chodzi, a ja jako ta straszna postać wyciągnę sobie mój telefon, który mam w rączce i mam nawet opcję zrobienia aparatu. Ej, zobaczcie, jak ja poprawą wyglądam. Aha, mogę sobie zrobić selfie normalnie i widzę tutaj nawet Pipka, tylko wiecie co, nie chcę na razie zdradzać się, że jestem tą postacią, więc po prostu zrobię Pipkowi takie zdjęcie z zoomem i uwaga, teraz będę mógł coś tutaj pisać i napiszę mu widzę cię i po prostu wyślę to do Pipka. Zobaczcie, w tym momencie on powinien, o, dostać wiadomość, bo się wysłała, tak, i teraz mogę patrzeć, co on zrobi.
Ktoś chyba wysłał do mnie SMS-a, to pewnie Luczek, ale nie, co to jest za straszna postać?
Tak, on to zauważył. Ja teraz wrócę do niego jako Luczek i powiem, że kłamie, bo on na pewno mi to powie, więc jestem już jako ja, nawet mam moją koszuleczkę z luczekshop.pl, bo te koszuleczki są najlepsze. A teraz sobie podjadę, o, na przykład na hulajnodze. Joho, dobra, jestem Pipek, wróciłem z toalety, dawaj, bawimy się.
Co ty tak długo tam byłeś, Luczek?
Woohoo.
Nie uwierzysz, jakaś straszna postać wysłała do mnie Snapchata!
Co, serio? Wysłała ci jakieś zdjęcie na telefon? Nie, to jest nieprawda, ty Pipek przesadzasz, po prostu bawmy się, bo jest dzień.
Ale nie, ja ci serio mówię, przed chwilą stała się noc i ona mi to wysłała. To jest takie straszne, chcesz zobaczyć? Mam to na telefonie!
Nie no, chwileczkę, musisz mi to pokazać. I faktycznie, o, widzę tutaj jakieś zdjęcie i napis widzę cię. Ale wiesz co, mi się wydaje, że po prostu to był jakiś widz, który zrobił nam zdjęcie.
Jaki widz, to na pewno była straszna postać, ona była gdzieś tutaj na zewnątrz.
Nie no, wiesz co, Pipek, zagrajmy może w chowanego, tak? Zacznij liczyć, a ja pójdę się schować, dobra?
Niech ci będzie, tylko nie chowaj się gdzieś zbyt daleko. Dobra, zaczynam. 1, 2, 3.
Tak, to niech on sobie tam liczy, a ja w tym momencie schowam się, ale jako ta straszna postać. Ahaha, jak Pimpek będzie szukać Luczka, to tak naprawdę będę ja. A na dodatek...
Mogę zmienić mój głos w taki sposób i zobaczcie, jaki on jest straszny. Przecież Pimpek, jeżeli będę do niego mówił, to na pewno się go przestraszy.
Ale na samym początku może schowam się, gdzie mogę być, muszę za tym drzewem, tak, na przykład w tym miejscu tutaj. I zobaczcie, jak będę wyglądał tak strasznie, jeżeli on mnie zobaczy. I on chyba powinien już zacząć szukać.
Zaczynam szukać, gdzie jesteś! Tylko czemu jest noc? Mieliśmy się bawić w chowanego, a już jest tak późno!
Hej, bardzo dobrze, nie jest późno, tylko ja to zmieniłem. I za chwilę jestem ciekawy, czy on mnie znajdzie, mnie, Luczka, czy będzie w ogóle mnie wołać.
Mój kolega na pewno nie ukrył się gdzieś daleko. My powinniśmy już wracać do domu, bo jest tak ciemno. Luczek, gdzie jesteś? Wychodź!
Ej, dobra, to jest idealny moment, żeby znowu wziąć moją komóreczkę i zrobić jakieś zdjęcie. Zobaczcie tutaj, aha, i wiecie co? O, tutaj widzę Pimpka po prawej stronie, więc idealnie teraz mogę zrobić zdjęcie i napisać mu: nie ma twojego kolegi, hahaha. To będzie na pewno straszne, tylko o, tutaj widać mi uszka dwa z mojej strony. Mam nadzieję, że Pimpek tego nie ogarnie i uwaga, wyślę mu teraz wiadomość. Tak jest, wysyłanie i udało się. Zobaczmy teraz, czy on w ogóle odczyta ją i podejdźmy trochę bliżej.
Dostałem jakiegoś SMS-a, tak to pewnie jest od Luczka. On pewnie wysłał mi swoją kryjówkę.
<gasps>
Nie, co to jest za postać, która pisze, że nie ma mojego kolegi?
Tak, on zaraz się mega przestraszy. Jestem ciekawy, co on zrobi. Może ucieknie do domku. Tak, to by było takie świetne. Teraz będę go prankować na maksa.
To nie jest śmieszne, tutaj jest bardzo niebezpiecznie. Co jak ta straszna osoba dorwała Luczka? Nie, ja stąd zwiewam!
Chwileczkę, on uciekł, ale to bardzo dobrze. Jeżeli on poszedł do swojego domku tam na samą górę, to to będzie jeszcze lepsza zabawa, bo będę wchodził do jego domku. Ahaha, ale to będzie, widzowie, przerażające, ale spokojnie. To jest tylko głupi prank, na końcu mu to powiem. I zobaczcie, tutaj jest jego piękny domek i nawet zostawił swój skuterek czerwony. Ahaha, i wiecie co? Ja teraz mam mocny pomysł, bo powiem Pimpkowi, czemu on poszedł do domu, a nie grał w chowanego. Przecież to będzie takie mocne. Ej, Pimpek, czemu jesteś u siebie w domu, a nie grasz ze mną?
Jak to jest Luczek? Co tobie się stało? Myślałem, że zostałeś pokonany przez straszną postać.
Jaką straszną postać? Ty normalnie coś tutaj kombinujesz. Ja nie będę się już więcej z tobą bawił. Wiesz co, Pimpek? Wracam do mnie do domku, już do mnie nie przychodź, dobra?
Nie, poczekaj, ale ja tego nie rozumiem. Przed chwilą było mega ciemno. Myślałem, że już przestaliśmy się bawić w chowanego i poszedłeś spać.
Jak to? Przecież ciągle jest dzień. Wiesz co, Pimpek? Zaczynasz mnie denerwować. Nie chodź już za mną, tylko wracam sobie do mojego domku, który jest w tym miejscu. Nara!
Nie, poczekaj, ja serio widziałem straszną postać. Musisz mi uwierzyć.
Nie, sorry, zostaję tutaj. A tak naprawdę, widzowie, niech on wróci do siebie do domku. Tak, chyba on to zrobił i ja w tym momencie zawrócę sobie na mojej hulajnodze eleganckiej. Jestem ciekawy, czy Pimpek ma w ogóle jakiś basen u niego w domku, więc czekajcie, podejdę sobie do garażu i przejadę tutaj obok. Tak jest, w jego domku. O, i widzę tutaj basen i nawet Pimpek ma tutaj jakąś zjeżdżalnię.
A może mi się wydawało? Pewnie nic mi się nie stanie. Tutaj mam basen i mogę sobie teraz do niego wskoczyć, a poza tym jest dzień.
Ej, tak, bo jeszcze nie zmieniłem na noc, ale wiecie co, widzowie, teraz czas to zmienić, więc ja sobie teraz zmienię wszystko na noc i nawet jestem taki przerażający, a Pimpek się kąpie w basenie.
O tak, kocham się kąpać, tylko czemu nagle stało się tak ciemno?
Co jest? Znowu jest noc!
Tak jest! I wiecie co, ja teraz wyciągnę sobie mój telefonik i znowu wyciągnę mój aparat i chwileczkę, o tutaj widzicie moją kamerkę, o, czekajcie, podejdę sobie, oj. I mam tutaj za mną Pipka w basenie, tak, zobaczcie w tym oto miejscu, więc uwaga, zrobię sobie zdjęcie i napiszę: mogę z tobą pokąpać się. Ej, to będzie takie śmieszne, przecież on się tak przerazi, widzowie, przecież jak to potwór normalnie nie był zaproszony do Pipka na imprezkę urodzinową, ale jestem ciekawy, czy on to odczyta.
Chwileczkę, dostałem jakiegoś SMS-a od strasznej postaci i ona zrobiła sobie zdjęcie gdzieś w tym miejscu.
Co? Chwileczkę, on idzie teraz, tak, w to miejsce, gdzie ja jestem, szybko, widzowie, muszę uciec, czekajcie, o, może się ukryję w tych krzakach, w sumie mnie nie widać.
O nie, chodź tutaj zła postacio, ja mam taką łopatę z mojego ogrodu, na pewno cię znajdę.
O nie, dobra, on się w ogóle mnie nie boi, ej, to jest przerażające, wiecie co? Ja teraz znowu sobie odpalę szybko ten telefon i czekajcie, odpalę tą drugą kamerkę i zobaczcie, mam tutaj Pipka i zrobię mu zdjęcie i napiszę: jestem blisko. I też mu to wyślę, widzowie, i na dodatek mam tutaj super pomysł, że dam mu takiego słodkiego misia. Zobaczcie, jak on wygląda, czekajcie, o, Pipek se stoi idealnie w tym miejscu, a ja postawię tego misia i czekajcie, teraz spróbuję szybko uciec w tą stronę.
Co to jest za miś? Tego tutaj wcześniej nie było.
O.
Halo, jest ktoś tutaj, nie podoba mi się to. Ja stąd uciekam, nie chcę tutaj być ani sekundy dłużej.
Czekajcie, on naprawdę idzie stąd. O nie, widzowie, to nie będzie takie proste, bo wiecie co, ja wejdę do jego domku. Aha, ale on jest głupi, zostawił otwarte wejście i w sumie nie byłem nigdy w jego domku. Zobaczcie, nawet ma, o, budkę dla jakiegoś pieska, tylko nie ma tutaj nikogo. O, wiecie co zrobię? Chyba podejdę sobie w jakieś miejsce i czekajcie, on chyba tam sobie siedzi i coś ogląda na telefonie.
No nie, nie jest dobrze. Muszę napisać do Luczka, że coś jest nie tak w moim domku.
<laughs> Ale Luczek nic mu nie zrobi. Teraz już mu nie będę odpowiadał za to, że się ze mną nie bawił w chowanego, bo to był dobry pomysł. I wiecie co? Podejdę sobie jak najbliżej Pipka, tylko o, muszę uważać, żeby nie zepsuć tutaj mojej kryjówki. I czekajcie, o, podchodzę sobie bardzo cicho i będę szedł na paluszkach. Tak, zobaczcie, jak ja idę bardzo powoli. I wiecie co? Oj, może włączę mu odkurzacz, przecież to będzie takie mocne. Czekajcie, o, włączam mu odkurzacz i zobaczcie, on sobie sam się uruchomił. Jestem ciekawy, czy Pipek się przestraszy.
Szybko wyślę to zdjęcie Luczkowi. I co to jest za dźwięk?
O.
Nie, czemu ten odkurzacz pracuje? Przed chwilą go wyłączałem.
I bardzo dobrze, on mi coś wysłał na telefon, więc sobie zobaczmy, co ten Pipek tutaj mi wysłał. O, patrzcie, Luczek, uważaj, jest jakiś potwór na dworze. Ahaha, mnie to nie obchodzi, widzowie. I wiecie co, wejdę sobie, póki Pipek, o, odgarnia ten odkurzacz. I dobra, szybko, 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 wezmę ten aparat i zrobię sobie selfie tutaj, więc uwaga, usiądę sobie jako ta straszna postać na tej kanapie i zobaczcie, o, tutaj zrobię mu takie zdjęcie i napiszę: fajny masz dom. I wyślę mu to tak, żeby on to zobaczył. I zobaczcie, on zaraz zobaczy, że ja siedzę tutaj na kanapie. A, szybko, może się ukryję za tą kurtyną. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Dostałem jakieś znowu zdjęcie. Od kogo? Nie, to jest ta postać. Ona jest w moim domu i siedzi sobie na kanapie?
Tak jest, dobra, wiecie co, ja mu się teraz pokażę i będę tak dziwnie się zachowywać. Zobaczcie, tu jest niby moja twarz, ale <clears throat> ja mogę sobie ją obracać, taką mam emotkę, więc uwaga, będę to klikać, żeby on teraz się przestraszył.
Co to jest? Nie, ty potworze, jesteś w moim domu. Wychodź stąd w tej chwili!
To jestem bardzo straszny i za chwilę cię dopadnę za to, że byłeś taki niedobry dla twojego kolegi. To jestem bardzo zły, o, zaraz cię zniszczę.
Nie, co ty robisz? Zostaw mnie, ja nikomu nie zrobiłem krzywdy!
Nie, nie obchodzi mnie to, Pimpek, za to, że nie chciałeś się bawić z Luczkiem, to ja cię teraz dopadnę, chodź tutaj.
Tylko nie to, zostaw mnie, muszę stąd uciec, Luczek, pomocy, to jest potwór!
Nic ci nie zrobi ten Luczek, bo ja jestem tak naprawdę tym potworem, znaczy co, nie, ja jestem strasznym potworem i teraz cię dopadnę, chodź tutaj.
Szybko muszę uciec do domku Luczka, on na pewno mi pomoże!
Czekajcie, co? On idzie do mnie do domku? O, mam malutki przypał, ale wiecie co, widzowie, dobra. Ja wejdę do domku mojego i będę udawał, że coś mi się stało. I wiecie co? Ja też podejdę do tego domku, żeby być bardzo blisko Pipka i zobaczcie, tutaj leży Luczek. Aha, tak go ustawiłem i teraz on się przestraszy.
Nie, co to ma być? Tylko nie mój kolega, to wszystko przez ciebie, ty potworze!
Tak jest, bo Luczek był bardzo niedobry, chodź tutaj, Pimpek, teraz pora na ciebie.